Panie trenerze, poloniści są w trakcie okresu przygotowawczego. Jak pan ocenia te przygotowania?
No pozytywnie, przede wszystkim radzimy sobie tutaj przede wszystkim z pogodą. Mamy tutaj odśnieżone boisko i to jest bardzo ważne, że możemy te jednostki łączyć tak teraz właśnie biegając, jak i później w ćwiczeniach czy w grach, czy zajęcia z piłką i na pewno to cieszy, bo ten przerywnik jest bardzo ważny, żeby to nie było nudne, nie było wyczerpujące, ale żeby również cieszyło.
Zawodnicy rozegrali dwie gry wewnętrzne. Czy zdążył pan już poznać cały skład, jakim Polonia dysponuje?
No z pewnością tak, no na pewno tę siłę już poznałem, tych wszystkich zawodników poszczególnych, jak i całego zespołu. Na pewno jeszcze zmierzymy się na dwa składy, jeśli chodzi o przyszły mecz już z Wartą Międzychód i tutaj na pewno dokonamy pewnych roszad na pewno po tym już meczu. Gdzieś na pewno będziemy minimalizować i dobierając taką osiemnastkę, może dziewiętnastkę, wszystko zależy od zawodników, jak się będą prezentować, żeby tu później już tak coraz bardziej ściślej pracować z poszczególnymi zawodnikami.
Jaka jeszcze praca czeka zawodników przed startem ligi?
No na pewno jeszcze mamy kawałek roboty do wykonania. Tutaj mamy jednostki takie jeszcze tlenowe, już mocniejsze zdecydowanie. Na pewno w lutym wejdziemy w interwały, także już przygotowania takie bardziej intensywne. Także ten etap gdzieś tam już pomału, można powiedzieć, jest w połowie, jeśli chodzi o przygotowanie tych cech motorycznych i miejmy nadzieję, że nic nam na przeszkodzie nie stanie, żebyśmy nie mogli ich zrealizować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.